Hej, tu Daria i, witam, i witam Was w trzecim już odcinku serii Zniszcz ten dziennik. E, jak widzicie, e, próbowałam zrobić taką em, wiosenną scenerię. Co prawda nie wiem, czy mi to wyszło, no ale dobra. E, od tego czasu, kiedy pojawił się ostatni odcinek, już troszkę e, minęło. E, I jakby dokończyłam kilka zadań, zaczęłam coś robić, ale o tym zaraz. Także jakby pierwszą stroną, jaką chciałabym Wam pokazać, którą dokończyłam, no może nie dokończyłam w całości, no ale tak prezentuje się teraz strona Zamknij dziennik, pisz bas, graj coś na brzegu. Tutaj zrobiłam taki sam wzór, jak jest na dzienniku, no podobny. E, następną rzeczą e, jest tutaj strona, tę stronę e, wypełnij, gdy jesteś e, zły. E, I postanowiłam jakby nie robić tej strony przy, przy Was, bo myślę, że nie fajnie oglądałby się materiał, kiedy jestem wściekła, e, bo filmiki raczej ogląda się po to, żeby poczuć się lepiej, a nie po to, żeby przejąć taką złą energię od kogoś i też czuć się źle. Więc kiedy jestem zła, po prostu nie będę tego nagrywać, tylko robić bez Was. Także jak na razie jest tutaj taka jedna buźka. Um, no i właśnie, jak się domyślacie, będę tu robić takie buźki smutne, a raczej wściekłe. Eee, Pokoloruj poza liniami prezentuje się tak. Także mam tutaj słonika, który yy, tryska tęczową wodą. Zrobił kubkę i to jest powiększenie ta kubka. Tak. Nie pytajcie, dlaczego to zrobiłam. No ale patrzę, czy coś tu jeszcze jest. Tak się prezentuje zbieraj, e, zbieraj tutaj owocowe naklejki. E, są tu same naklejki z jabłek, e, gdyż ich, ponieważ e, jakby inne owoce, które miałam w domu, e, ogółem, które zazwyczaj mam w domu, nie mają naklejek, albo jak już są, to są tak słabe, że ich się nawet nie da oderwać. E, I to już by było chyba na tyle. E, także możemy już przejść, przechodzić do zadań.
Także jak się domyślacie po tytule dzisiejszego odcinka, będziemy robić stronę o nazwie Wypełnij tę stronę kółkami. Także do tego celu przydadzą mi się mm, gumki, recepturki. Może to Wam przybliżę. O, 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 o. Dobra. Yy, w różnych kolorach. Tak. Dobra, jest ich tutaj jeszcze troszkę, ale nie będę tego teraz wszystkiego wyjmować. I prócz tych gumek przyda mi się także klej. Eee, zwykły klej uniwersalny, to jest po prostu biały klej w płynie, tylko że mam go w takiej no dosyć dużej, dosyć dużym opakowaniu e, i będę po prostu te gumeczki, jak się domyślacie, przyklejać. Także myślę, że możemy już zaczynać. Jak widzicie, tutaj już zaczęłam e, układać wzór, jaki chcę uzyskać. I no robię to tak mniej więcej, żeby te kolory się przychodziły, ale jakoś nie będziemy przykładać do tego zbytniej wagi. Teraz może um, niech będzie fioletowy, fioletowo-różowy. Tu może być taki, taki, żółty, zielony, niebiesko-fioletowy. No i niech to tak wygląda. Przy tych ostatnich chyba nie widzieliście, jak to robię, ale nieważne. I teraz będę y, przyklejać y, te gumki klejem. Także zaraz do Was wracam. Także bierzemy jedną gumkę, klej i wyciskamy tak odrobinę na nią. Nie za dużo. Jest to trochę ciężkie zadanie, gdyż gumka jest mała, a ten... I ciężko po prostu tak klej położyć, ale damy radę. No i to oczywiście tutaj przyklepujemy w ten sposób. No i oczywiście czekamy, aż ten klej zaschnie. Jak się domyślacie, zrobię to wszystko z tymi, z resztą gumek. Także zaraz się widzimy z powrotem.
Dobra, także tak to wygląda. E, ja poczekam, aż to jeszcze troszkę wyschnie, bo na razie jest to wszystko mokre. Ja mam brudne, to znaczy chyba raczej klejące ręce. E, I zaraz przechodzimy do następnego zadania. Dobra, stronę z kółkami wypełniliśmy, ale prócz krągłości miały być także inne kształty. Także następnym zadaniem jest obrysuj przedmioty z twojej torby lub kieszeni. Linie mogą zachodzić na siebie. E, I w międzyczasie już powyciągałam rzeczy z mojego plecaka. Niestety ustawiłam je tak, że raczej ich nie zobaczycie. E, postanowiłam po prostu jakby wyjąć rzeczy ze szkolnego plecaka, ponieważ jest tam jakby tego więcej niż w torbie, którą noszę na trening, czy y, jak gdzieś po prostu wychodzę do sklepu czy coś. E, dobra, to może zacznijmy od tego, czym będę tutaj sobie, czym, czym będę to rysować. Mam tutaj tak, takie jakże słodkie masaczki z Furbiego. Um, I wyciągnijmy sobie różowy. O, widzicie maseczki. Weźmiemy sobie pierwszą rzecz. Pierwszą rzeczą będą chusteczki. Nie obrysujemy je w ten sposób. O, dobra. I mamy pierwszą rzecz, tutaj mi się trochę mazek posunął, no ale to nic. Weźmy sobie teraz fioletowy. Chusteczkę odkładam na drugą stronę. Mam tutaj em, batonik, czy jakiś tam inny słodycz, bo batonik to taki raczej nie jest. Może zróbmy to w ten sposób. Jest trochę ciężko obrysować coś. Się rusza i jest miękkie. Chodzi mi o tą folię odstającą. No dobra. To wygląda trochę jak kość dla psa, no ale trudno. Um, batonik odkładamy. Następną rzeczą jest zepsuty cyrkiel, który nie wiedzieć czemu nadal noszę w plecaku. O matko. Dobra, weźmiemy sobie teraz niebieski i ten cyrkiel także obrysujemy. O. A, ciężko.
Dobra, mamy cyrkiel. I go także odłożymy. Następną rzeczą jest jakby opakowanie z niebieskimi długopisami, ponieważ ostatnio noszę ich tyle, bo e, ostatnio mi się zdarzyło, że w ogóle nie miałam niczego do pisania niebieskiego. E, I od tej pory noszę całe, te, całe takie opakowanie. Niech będzie teraz szary. Obrysujemy sobie to teraz na drugiej stronie. Tak, O. A. Dobra. Jest tutaj kółeczko, jakiś inny kształt. Mm. Mamy tutaj mój zeszyt od plastyki. Nie wiem, może chcielibyście go zobaczyć. Tutaj mamy jakieś informacje. Tutaj pierwsze budowle, tutaj kompozycje i inne różne rysunki. Tak. Jakby co, to jest mój zeszyt od czwartej klasy. Teraz już jestem, no, trochę dalej niż, przepraszam, od piątej klasy. Teraz już jest już trochę, już nie jestem w pierwszej, w piątej klasie. Już troszkę minęło tamtego czasu. E, tak dla wiadomości. Także tutaj się tego trochę pojawiło. Ogółem tak w klasach pięć, sześć. Nie za bardzo tutaj pisaliśmy. W sumie prawie nic nie robiliśmy w tym zeszycie. Dopiero teraz coś się tam, to znaczy później <laughs> to się tam zaczęło. E, no ale jak widzicie, jeszcze to mi starczyło. Aha, odłożyłam zeszyt i w końcu go nie odrysowałam. Przepraszam. Weźmy sobie teraz czarny. I odrysujmy zeszyt. Puch. Tak, no taki trochę ten kształt ubogi, no ale... Ym, następną rzeczą, która znajduje się w moim plecaku, jest szczotka do włosów. Także odrysujmy ją. A, chciałam zrobić takie wgłębienia, ale się nie da. Bo ten mazak jest za gruby. Puch. Puch, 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 puch.
Dobra, trochę tutaj nie wyszło. A, przepraszam, jeszcze to kółeczko. Ta dziurka. Dobra. Mamy szczotkę. E, mamy tutaj e, inny zeszyt. szesnastokratkowy, e, który jest moim dzienniczkiem. Tak, to jest bardzo dziwne. E, ale w mojej szkole ktoś wymyślił, żeby nosić e, dzienniczek. To jest... Dobra, jeszcze dzienniczek jest tam normalny, ale w rozmiarze... Jaki to jest <laughs> rozmiar? W rozmiarze A pięć, czy jak coś tam nazywa? B pięć. To jest dla mnie dziwne. <laughs> Nie będąc na etapie podstawówki, mieć dzienniczek w szkole. A następną rzeczą, która przeważnie znajduje się w moim plecaku, jest, są klucze. E, także klucze także odrysujemy. Ten materiał trwa już dosyć długo, no ale chciałabym, żebyście widzieli wszystko, co odrysowuję. Oj, właśnie strona z kółkami się pokazała. Także widać, widać. Odrysujmy nasze klucze. Pyk, pyk, pyk. Oj, dobra, dorysujmy tutaj i tu jest jeszcze takie o i super. Eee, dobra, klucze odkładamy. Chociaż nie, może lepiej nie. Przy moich kluczach jest jeszcze taki super e, samochodzik. Także ten samochodzik także odrysujemy. Może tutaj. Dobra. I mam tutaj jeszcze jeden klucz, tym razem do domu mojej babci. I weźmiemy sobie teraz może pomarańczowy. I to odrysujemy, ponieważ przy każdym po moich kluczach jest zawieszone dużo innych rzeczy, strasznie ciężko to odrysowywać, no ale trudno, jakoś damy radę. Załóżmy, że to było tak. Klucze odkładamy. No i zostało nam ostatnia, najciekawsza rzecz. Jest to mój piórnik, jest metalowy. I na razie go y, też odrysujemy w całości. Muszę przyznać, że fajna bardzo zabawa z tym odrysowywaniem rzeczy. Zium. Oj, trochę coś wyjechałam. Dobra, jest to chyba największy kształt. Um, Otwieramy i mamy tutaj notes. Tak przy okazji wiecie już, co jest w moim piórniku. Także mam tutaj notes, może zróbmy to w ten sposób. Jest notes, trochę go pobezgryliłam. I żeby już nie przedłużać, szybko pokażę Wam, co jest w tym piórniku i odrysuję może już bez Was. E, także są tutaj nożyczki, kwiatki różowe, e, korektor, już nie piszący długopis, e, inny długopis, tylko że czarny, cztery mazaki, e, ten, temperówka i gumka do zmazywania. Także zaraz do was wracam, jak to wszystko odrysuję. Dobra, pracę już skończyłam, tak to wygląda. E, przepraszam, że nie robiłam tego wszystkiego z Wami, ale to by trwało zdecydowanie za długo i myślę, że chyba nikomu by się nie chciało tego oglądać. Także tak to się wszystko prezentuje. E, za jakby kadrem, znaczy tego, co nie widzicie, jest bardzo duży bałagan, e, bo wszystkie mazaki i inne rzeczy są porozrzucane. No ale to nic, potem się wszystko posprząta. E, także tak się prezentuje strona z obrysowywaniem rzeczy. Także to by było na tyle. W ramach takiego krótkiego podsumowania tak się prezentuje strona z kółkami, tak z innymi kształtami, którą przed chwilą w sumie widzieliście. No ale to nic. Także dzięki Wam bardzo, bardzo za obejrzenie tego filmiku. Był on troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że wytrzymaliście. Także do zobaczenia w kolejnym. No i pa pa!